Kiedy mój ojciec rozdarł umowę sprzedaży i rzucił mi kluczyki w twarz przy całej rodzinie, mówiąc, że nie kupi jego miłości pieniędzmi, wiedziałam, że coś we mnie pękło na zawsze. Zanim przejdę dalej, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej poruszających historii jak ta. Nazywam się Ania. Mam trzydzieści siedem lat. Pracuję jako kierowniczka do sprzedaży w dużej firmie informatycznej w Warszawie. Moje życie wygląda z zewnątrz całkiem nieźle. Mieszkanie w Śródmieściu, stabilna praca, niezależność finansowa. Ale jest jedno, czego nigdy nie miałam. Czegoś, za czym tęskniłam od dzieciństwa. Akceptacji mojego ojca. Mój ojciec Jan ma teraz sześćdziesiąt pięć lat. Całe życie był surowy, wymagający, patriarchalny w każdym calu. Dla niego córka była zawsze mniej warta niż syn. Moi bracia Tomek i Marek zawsze byli jego oczkami w głowie. Bez względu na to, co zrobili, czy to było rzucenie studiów, czy nieudany biznes, zawsze mogli liczyć na ojcowskie wsparcie i wybaczenie. Ja mogłam skończyć studia z wyróżnieniem, awansować w pracy, pomóc finansowo rodzinie dziesiątki razy. I zawsze słyszałam tylko, no tak, ale to nie to samo, co mężczyzna. Albo szkoda, że nie urodziłaś się chłopakiem, Ania. Te słowa bolały bardziej niż jakiekolwiek fizyczne ciosy. Przez lata próbowałam, naprawdę próbowałam. Pomagałam finansowo, kiedy tata miał problemy z biznesem. Płaciłam za leczenie mamy, kiedy zachorowała. Organizowałam rodzinne spotkania, w których i tak byłam traktowana jak powietrze. A w głębi duszy wciąż czekałam. Czekałam na to jedno zdanie. Jestem z ciebie dumny, córeczko. Nigdy go nie usłyszałam. Dwa lata temu dowiedziałam się przypadkiem, o czym ojciec marzy. Siedzieliśmy przy rodzinnym obiedzie u Tomka. Tata pił piwo i rozgadał się z moim bratem o samochodach. Wspominał nowego Forda Rangera, który widział u sąsiada. Pick-upa w czarnym lakierze z pełnym wyposażeniem. Widziałam błysk w jego oczach, taki, jakiego nigdy nie miał, patrząc na mnie. To byłby samochód marzeń, powiedział cicho, prawie sentymentalnie. I wtedy postanowiłam. To będzie mój ostatni wielki gest. Kupię mu ten samochód. Udowodnię, że jestem warta jego uwagi, jego szacunku, jego miłości. Ford Ranger w najlepszej wersji kosztował około trzysta tysięcy złotych. To była astronomiczna suma. Ale zaczęłam oszczędzać jak szalona. Pracowałam po godzinach, brałam dodatkowe projekty, rezygnowałam z wakacji, z restauracji, z wszystkiego. Mieszkałam skromnie, jałam w domu, nie kupowałam ubrań. Wszystko, co zarobiłam ponad rachunki, odkładałam. Minęły dwa lata. Dwa długie, wyczerpujące lata. Ale zebrałam pieniądze. Poszłam do salonu w Warszawie, zapłaciłam gotówką i zarezerwowałam samochód na imię ojca. Miałam wszystkie dokumenty przygotowane, ale pojazd był formalnie jeszcze na mnie, bo chciałam to być niespodzianka.
Zbliżał się sześćdziesiąty piąty urodziny taty. Postanowiłam zorganizować wielki rodzinny obiad w eleganckiej restauracji w Warszawie. Zaprosiłam całą rodzinę. Braci, ich żony, ciocie, wujków, kuzynów. Wynajęłam osobną salę. Zamówiłam tort, alkohol, pełne menu. Zapłaciłam za wszystko z góry. Miałam plan. Pod koniec kolacji wyjdę na zewnątrz, przywiozę samochód pod wejście i wręczę ojcu kluczyki. Wyobrażałam sobie ten moment setki razy. Jego zdziwienie, jego radość, może nawet łzy wzruszenia. Może w końcu usłyszę te słowa. Nadszedł dzień urodzin. Restauracja wyglądała pięknie. Wszyscy przyszli. Ojciec siedział na czele stołu w garniturze, zadowolony, że jest w centrum uwagi. Bracia opowiadali dowcipy. Wszyscy jedli, pili, śmiali się. Ja byłam dziwnie cicha. Miałam w kieszeni kluczyki. Ich zimno przypominało mi, że za chwilę wszystko się zmieni. Po deserze wstałam. Serce biło mi jak oszalałe. Tato, powiedziałam głośno, żeby wszyscy usłyszeli, mam dla ciebie prezent urodzinowy. Wszyscy zamilkli. Ojciec uniósł brew, lekko zdziwiony. Prezent, no dobra, dawaj, powiedział, jakby to był kolejny krawat albo butelka whisky. Wyszłam na zewnątrz. Samochód stał zaparkowany przed wejściem. Czarny, lśniący, idealny. Wsiadłam i podjechałam pod same drzwi. Weszłam z powrotem do sali z kluczykami w dłoni. Chodź, tato, chcę ci coś pokazać. Wstał nieco zdziwiony. Rodzina poszła za nami. Wszyscy wyszliśmy przed restaurację. I tam stał Ford Ranger. Czarny, ogromny, luksusowy. Ojciec zamrugał. Co to? Zapytał. To twój nowy samochód, tato, powiedziałam cicho, podając mu kluczyki. Pamiętasz, jak mówiłeś, że to byłby samochód twoich marzeń? Pracowałam dwa lata, żeby ci go kupić. Zapadła cisza. Czekałam. Czekałam na uśmiech, na objęcie. Na cokolwiek. Ale ojciec patrzył na mnie zimno, wziął kluczyki, spojrzał na nie i nagle rzucił nimi z powrotem na ziemię tuż przed moimi stopami. Myślisz, że kupisz mnie pieniędzmi? Warknął. Myślisz, że możesz kupić mój szacunek za trzysta tysięcy? Jesteś głupia, Ania, zawsze byłaś. Zamarłam. Tato, wyszeptałam, nie potrzebuję twojego samochodu, nie potrzebuję twojej litości. Ciągnął coraz głośniej. To żałosne. Córka próbuje pokazać się przed rodziną, jakby była kimś ważnym. Ale wiesz co? Nadal jesteś tylko kobietą, która nigdy nie była tak dobra jak twoi bracia.
Kilka osób zaczęło się śmiać. Cicho, nerwowo. Tomek pokręcił głową z politowaniem. Marek odwrócił wzrok. Nikt nie stanął w mojej obronie. Czułam, jak coś we mnie pęka. Dosłownie pęka. Jakby przez dwa lata budowałam szklany dom nadziei, a teraz wszystko runęło jednym zdaniem. Podniosłam kluczyki z ziemi. Drżały mi ręce. Rozumiem, powiedziałam cicho. Odwróciłam się i wyszłam. Nikt mnie nie zatrzymał. Wróciłam do domu i przez całą noc nie spałam. Płakałam, krzyczałam, a potem zaczęłam myśleć. Bardzo trzeźwo i bardzo jasno. Samochód był nadal zarejestrowany na mnie. Miałam wszystkie dokumenty. Prawnie był mój. Następnego dnia rano zadzwoniłam do salonu. Wyjaśniłam sytuację. Poprosiłam o pomoc w odbiór pojazdu. Dwóch mechaników przyjechało z lawetą do domu ojca w Warszawie. Zabrali samochód. Telefon ojca zaczął dzwonić po południu. Raz, drugi, dziesiąty, pięćdziesiąty. Pod koniec dnia miałam sto osiemdziesiąt osiem nieodebranych połączeń. Bracia zaczęli pisać wiadomości. Zwariowałaś? Oddaj samochód tacie. Jesteś nieludzka. Rodzina jest najważniejsza. Zignorowałam wszystko. Trzeciego dnia ojciec w końcu przebił się przez moją determinację. Odebrałam. Ania, proszę, to był tylko żart, powiedział. Głos miał łagodny, prawie błagalny. Przecież wiesz, jaki jestem. Nie chciałem cię urazić. Żart? Powtórzyłam spokojnie. Upokorzenie mnie przed całą rodziną to był żart? No to przesadzasz. Jesteś za bardzo wrażliwa. I wtedy dotarło do mnie. Nigdy się nie zmieni, nigdy nie zrozumie. Dla niego zawsze będę problemem, który reaguje za bardzo. Tato, powiedziałam. Spędziłam trzydzieści siedem lat, próbując zasłużyć na twoją miłość. Wystarczy. Ale samochód. Samochód sprzedam albo zatrzymam. Jeszcze nie wiem, ale już nie jest twój. I ja też już nie jestem twoja. Rozłączyłam się. Zablokowałam jego numer. Zablokowałam numery braci. Zablokowałam wszystkich, którzy próbowali mnie przekonać, że to ja jestem winna. Minęły tygodnie, potem miesiące. Rodzina próbowała się ze mną skontaktować przez znajomych, przez media społecznościowe. Zawsze dostawałam tę samą wiadomość. Rodzina to rodzina, musisz wybaczyć. Ale ja nie musiałam, bo w końcu zrozumiałam coś fundamentalnego. Nie mogłam zmusić ojca do miłości. Nie mogłam kupić szacunku. Nie mogłam udowodnić swojej wartości komuś, kto nigdy nie chciał jej zobaczyć. Mogłam tylko ją poczuć sama i zacząć żyć dla siebie. Sprzedałam samochód. Kupiłam za te pieniądze małe mieszkanie nad morzem w Sopocie. Zaczęłam jeździć tam na weekendy, czytać książki, spacerować po plaży.
Po raz pierwszy w życiu czułam co spokój. Nie potrzebowałam ojcowskiej akceptacji. Nie potrzebowałam braw rodziny. Potrzebowałam tylko jednej osoby, która mnie doceni. I tą osobą mogłam być ja sama. Minęło pół roku. Pewnego dnia dostałam wiadomość od ciotki. Pisała, że ojciec jest chory, że jest słaby, że mnie szuka. Długo myślałam, czy odpowiedzieć. W końcu nie odpowiedziałam. Nie dlatego, że chciałam się zemścić, ale dlatego, że nauczyłam się stawiać granice i chronić swój spokój. Nie wszystkie historie kończą się pojednaniem. Nie wszystkie rany się goją. I nie ma w tym nic złego. Czasami jedynym sposobem na ocalenie siebie jest odejście. A co byś zrobił na moim miejscu? Czy kiedykolwiek przeżyłeś coś podobnego? A może znasz kogoś, kto przeszedł przez zdradę w rodzinie? Zostaw komentarz poniżej. Chcę poznać twoją historię. Zostaw też łapkę w górę, jeśli ta historia cię poruszyła. I zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej równie poruszających historii jak ta.